Poczytanki, część trzecia. Dzieci pana astronoma, Wanda Chotomska. Dzieciom śnią się księżyce. Śni się ulica i śnią się dachy. Dachy, ulice, ulice, a nad dachami ze srebrnej blachy srebrne i złote księżyce. O, miauczą koty, o, piszczą koty, czy nam się śni, czy nie śni? Tu księżyc srebrny, tam księżyc złoty, drogę na niebie kreśli. Psy wyszły z budy. O, co to znaczy? Okropnie kręcą szyją. Tuzin księżyców każdy zobaczył, więc do księżyców wyją. O, kocie oczy, o, kocie oczy, a w kocich oczach zieleń. Tuzin księżyców na nas się toczy, o, tego już za wiele. Popatrz na koty i nic się nie dziw, że w górę zadarły noski. Przecież na każdym księżycu siedzi wąsaty imć pan Twardowski. Psy oniemiały. Proszę rodziców. Koty dostały zeza. Wszyscy Twardowscy spadli z księżyców i tańczą poloneza. Przy ulicy Astronomów zamieszanie w całym domu. Pieką trzy kuzynki i dwie ciotki, pieką torty i szarlotki. Pianę biją dwaj wujkowie. Dziadek mak trze na makowiec. Stryjek kręci jajka z cukrem. Babcia robi babkę z lukrem. Pan astronom zamyślony szepce w kącie coś do żony. Tajemnicze mają miny. Jutro dzieci urodziny. Co w prezencie na to święto, droga żono, dać bliźniętom? Rzekła żona. Moim zdaniem trzeba kupić im ubranie. Nie, nie, krzyknął pan astronom. To zbyt zwykłe, moja żono. Prędko wymyśl coś innego, coś takiego niezwykłego. Może rower? Dwa rowery? Nie, nie, jak jeśli mam być szczery, to się zawsze boję szczerze, gdy ktoś jedzie na rowerze. Tu się wtrącił wuj ze stryjkiem. Kupmy dzieciom loteryjkę. Nie, krzyknęły obie ciotki. Lepiej łyżwy albo wrotki. Babcia pokręciła głową. O nie, wrotki to niezdrowo. Lepiej pułk żołnierzy z blachy. Dziadek wtrącił. Lepiej szachy. Lecz ogólny, słysząc sprzeciw, orzekł. Zapytajmy dzieci. Para bliźniąt po namyśle rzekła chytrze.
Mówiąc ściśle, nam niczego nie potrzeba. Prócz drobnostki, gwiazdki z nieba. Proszę wujków, cioć i taty, chcemy gwiazdkę, nic poza tym. Puknął się astronom w czoło. Już wiem, co wam kupię. Zoo! Lecz co zoo ma do gwiazdki? Co? Słuchajcie opowiastki. Pan astronom mówi o gwiazdach. Nasze słońce ma rodzinę, najliczniejszą z rodzin. Każda gwiazda, ile jest ich, w skład rodziny wchodzi. Słońce jest podobne gwiazdom. Każda z gwiazd z osobna. Od największej do najmniejszej słońcu jest podobna. Oczywiście wiem, że zaraz ktoś pytanie da mi, czyżby słońce było gwiazdą, a gwiazdy słońcami? Tak, odpowiem. Tak jest właśnie. Macie rację, dzieci. I dlatego każda gwiazda, tak jak słońce, świeci. Tutaj nastąpiła cisza. Pan astronom się zadyszał. Niecierpliwią się bliźnięta. Tato, a gdzie te zwierzęta? Zapomniałeś? Wspomniałeś coś o zoo, a o gwiazdach mówisz wkoło. Pan astronom kiwnął bródką. Będzie zoo, odparł krótko. Zaraz przyjdzie na nie pora. Zoo będzie w gwiazdozbiorach. Pan astronom mówi o gwiazdozbiorach. Gdy na niebie patrzą ludzie, gdy na niebo patrzą ludzie z wsi, miasteczek oraz miast, widzą różne gwiazdozbiory, gwiazdozbiory, zbiory gwiazd. Bardzo dużo gwiazdozbiorów, moi drodzy, dobrze znam, lecz opowiem tylko o tych, które są najbliższe nam. Słońce, księżyc i planety, cały nasz najbliższy świat. Wśród tuzina gwiazdozbiorów krąży od miliardów lat. Te dwanaście gwiazdozbiorów, co pas tworzą wokół nas, to jest właśnie ów zwierzyniec, czyli zodiak, proszę was. Zaklaskały dzieci w ręce. Tato, powiedz nam coś więcej. To historia wprost niezwykła. O zwierzyńcu zrób nam wykład.
Pan astronom mówi o zodiaku. W tym niebieskim zwierzyńcu, proszę zacnych słuchaczy, cuda można oglądać, cuda można zobaczyć. Każdy okaz na pokaz, hokus pokus i cud. Różne cudy na pudy, a tych cudów jest w bród. Baran stoi na przodzie, choć ma rogi, nie bodzie. Zaraz za nim byk byczy, który nigdy nie ryczy. Dalej widać bliźnięta, rak im depce po piętach. Lew ogląda się srogo, panna niesie mu ogon. Waga patrzy w jej stronę. Wisi tuż pod skorpionem. Jest i strzelec w tym tłumie, ale strzelać nie umie. Koziorożec nie bryka, lecz prowadzi wodnika. A ten patrząc za siebie liczy ryby na niebie, przed którymi ów baran stoi właśnie jak taran. Tu zamyka się koło oraz wykład o zoo. Skończył mówić pan astronom, a bliźniętom oczy płoną. Teleskopka w niebo wzięta. Mówi, w zoo są bliźnięta. Para bliźniąt, tak jak w domu przy ulicy Astronomów. Teleskopek marszczy czoło, myśli o niebieskim zoo. Aż wykrzyknął sam do siebie. Rak nieborak jest na niebie. W moim guście taka draka, ujrzeć w niebie nieboraka. Koziorożec, lew, byk, baran, podskoczyła nasza para. Chodź nam kupić zoo, tato, przecież my czekamy na to. Nie pomogą żadne miny. Jutro nasze urodziny. Obiecałeś na to święto zoo kupić swym bliźniętom. Roztargniony pan astronom zrobił minę przerażoną. Głuchym głosem jęknął. O, co ja wam kupię zoo? Za co ja wam kupię zoo? Rozpłakały się bliźnięta. Obiecałeś? Nie pamiętasz? Obiecałeś na Jowisza. Cały dom to przecież słyszał. Yy, cacanka, obiecanka. Yy, a teraz niespodzianka. My nie chcemy niespodzianek. My jesteśmy oszukane. Pan astronom, słysząc jęki, chudy portfel wziął do ręki, mrucząc z miną niewesołą, ha, spróbujmy kupić zoo.
Teleskopka z teleskopkiem z miejsc ruszyli się galopkiem. Jak rakiety mkną do przodu. Polecieli do ogrodu i choć późna była pora, odszukali dyrektora. Pan astronom kiwnął bródką, a bliźnięta rzekły krótko. Tatuś ma do pana sprawę. Jaką? Pan sam powie sam niebawem. Zostawimy panów samych i zwierzyniec pozwiedzamy. Poszły dzieci zwiedzać zoo. Przyglądały się bawołom, obejrzały panter kilka, stado żubrów, słonia, wilka, nosorożca, sępa, lisa, dwa lamparty i tygrysa. Papug nie wiadomo ile, pięć pawianów, trzy goryle, krokodyle, antylopy, dzikie żbiki oraz szopy. Zatrzymały się przed strusiem. Przyglądając chwilę mu się, potem okie, okiem niezbyt czułym obrzuciły lwa i muły, zebry, bobry i kojota, który się po klatce miotał. Misia, morsa oraz fokę ledwie zaszczyciły wzrokiem. Wykrzywiły się do lamy i ziewnęły. Dosyć mamy. Odwróciły się na pięcie. Co po takim nam prezencie? Cóż, zwierzęta jak zwierzęta. Ale gdzie tu są bliźnięta? Koziorożca wśród rogaczy i ze świecą nie zobaczysz. Szukaliśmy strzelca z wagą. Wagi nie ma i nie ma go. Panny możesz szukać sto dni. W żadnej klatce nie tkwi wodnik. Te okazy, co są w klatkach, bawić mogłyby pradziadka. Ale nie nas, proszę taty. Myśmy się poznali na tym. Takie zoo mamy w nosie. Lepsze zoo jest w kosmosie. Racja, krzyknął pan astronom z miną nagle rozjaśnioną. Po tym, coście powiedzieli, mogę schować swój portfelik. Ach, jakże mi jest wesoło, że nie chcecie tego zoo. A bliźnięta krzyczą na to.
Tamto zokup nam, tato. A jak nie chcesz kupić nam to, pokaż nam choć zo tamto. Wiemy, że tam trudny dojazd, więc nam zrób kosmiczny pojazd. Hm, powiedział pan astronom, z miną wielce zamyśloną. Rola ojca nie jest łatwa, gdy chce w kosmos lecieć dziatwa. Lecz cóż zrobić? Jeśli chcecie, pomyślimy o rakiecie. Pomyślimy o niej w domu przy ulicy Astronomów. Poszli myśleć. Dotąd myślą, więc prosimy was o ciszę. Co wymyślą, to nam przyślą, a ja znowu to opiszę.